Przez cały ostatni tydzień panna Migotka leżała na kanapie i zaczytywała się bajkami, lecz w końcu Muminkowi udało się namówić ją na spacer.
Chyba nie żałujesz, że dałaś się namówić na spacer. Ach. Przebywanie na świeżym powietrzu jest znacznie przyjemniejsze od czytania bajek.
Muminku, popatrz, szarotki.
Nigdy tutaj nie rosły. Nie, panno Migotko, coś ci się przywidziało.
Wcale nie, jestem pewna, że to szarotki.
To niemożliwe.
Pójdę zerwać.
Nie rób tego, to niebezpieczne.
W takim razie chodźmy razem.
Nie będzie bezpieczniej.
Albo wiesz co? Zerwij je dla mnie jak rycerz dla ukochanej księżniczki.
Może uda mi się tam zejść. Ale to nie będzie prawdziwa szarotka, bo prawdziwe szarotki rosną w prawdziwych górach, na przykład w Alpach.
Tam, gdzie mieszka Heidi?
Uważaj!
W bajkach bohaterowie ryzykują.
Ale tylko w bajkach, nie w życiu. Nadobna księżniczko, przyjmij ten oto dowód miłości.
Dziękuję, dzielny rycerzu. Miałeś rację, to nie jest szarotka.
<laughs> Nie mówiłem? Ciekawe tylko, jak my się teraz stąd wydostaniemy.
Pójdziemy tak, jak tu przyszliśmy.
Chyba łatwiej nam będzie zejść do tamtej ścieżki.
Słusznie.
Ta droga będzie krótsza.
I łatwiejsza do przejścia.
Nie przypuszczałem, że tak dobrze chodzisz po górach.
My, księżniczki, jesteśmy doskonałe pod każdą...
O! O! Migotko! A! Migotko! Migotko!
Policzę, ile ten kwiat ma pręcików. Jeden, dwa... O! Wielkie nieba, co to było? Wyglądało jak śniegowa kula. Latem. Botanik ma ważniejsze sprawy na głowie. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Panie Paszczaku, nie widział pan panny Migotki?
Nie, za to widziałem wielką śniegową kulę.
To była Migotka!
Ale przecież ona nie jest ze śniegu.
Migotko! Migotko! A, Migotko! Migotko! Na mój ogon na szczęście oddycha. Tylko straciła przytomność. A, a, a!
Mumi, Muminku, co jej się stało?
Straciła przytomność.
A, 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 a ty co robisz?
Usiłuję ją zanieść do domu, do mamusi.
A, to będzie trudne, trochę za dużo waży. E, o, o, może się ocknie, jak polejemy jej twarz zimną wodą.
Ale w czym przynieść wodę?
E, proszę, zdejmij korę z gałęzi brzozy i zrób z niej naczynko.
Dobra myśl. Pójdę po wodę, a pan niech przy niej zostanie.
Migotko, ocknij się.
Ale zimna. No i co, oprzytomniała?
Nie.
O, pomogło, wraca do siebie.
Migotko, lepiej ci?
Migotko, jak się czujesz?
A, a gdzie ja jestem?
Ciągle jeszcze w samotnych górach.
A kim ja jestem?
Jak to kim? Księżniczką z samotnych gór.
Księżniczką? Naprawdę? No tak, zapomniałam. A ty kim jesteś?
Księciem z samotnych gór.
Ha!
O?
Ty miałbyś być księciem? Wyglądasz jak książęcy błazen.
No wiesz?
Proszę przestać się śmiać.
Obawiam się, że po tych upadkach zupełnie straciła pamięć.
E tam, ona tylko udaje.
Nie wypada szeptać w obecności arystokratki.
Oczywiście, jaśnie pani, racz nam wybaczyć.
Chata ubogiego wieśniaka?
To twój zamek, pani.
Księżniczki nie mieszkają w czymś takim.
Ależ migotko.
Nie zwracaj się do mnie jak do pokojowej.
Przepraszam waszą wysokość.
Mój zamek znajduje się całkiem gdzie indziej.
Co?
A tu pewnie mieszka mój leśniczy.
Tak, to chatka leśniczego.
Mojego leśniczego.
Hmm? No i co, czego się tak gapicie? Hmm.
Dobry człowieku, gdzie moja pokojowa?
Pokojowa? Dobry człowieku?
Tatusiu, widziałeś pannę Migotkę?
Chyba zbzikowała.
Mamusiu, czy mogłabyś porozmawiać z panną Migotką?
Pokłóciliście się?
Nie gorzej. Odkąd spadła ze skały, wydaje jej się, że jest prawdziwą księżniczką.
A,
O, Nanetko, wreszcie przyszłaś.
nie poznajesz? Jestem mamusią Muminka.
Nanetko, nie opowiadaj mi bajek. Jesteś moją pokojową. Nie widzisz, że padam ze zmęczenia? Przynieś moją jedwabną koszulkę haftowaną w łabędzie i lilię.
Jak ona się czuje?
Nieźle, ale niestety nadal wydaje jej się, że jest księżniczką.
Mamusiu, czy to jest niebezpieczne?
Nie sądzę.
W zabawie nazwałem ją księżniczką.
Dobrze, że nie śpiewaczką koloraturową.
Czy już położyła się do łóżka?
Tak, w jedwabnej koszuli nocnej haftowanej w łabędzie, lilię i korony. Poza tym zażądała baldachimu.
Czego?
No to taki niby dach nad łóżkiem z jedwabiu albo z aksamitu.
Denerwowała się, że go nie ma. Chyba będziecie musieli zrobić.
Wydaje mi się, że to nie będzie potrzebne. Kiedy obudzi się rano po dobrze przespanej nocy, na pewno odzyska pamięć.
Miejmy nadzieję.
A co zrobimy, jak nie odzyska?
Tym będziemy martwić się rano. Dokąd biegniesz?
Pozwólcie mi spróbować.
Czego?
Pytanie przywrócić jej pamięć.
Ciekawe jak.
Jeżeli sobie przypomni mnie, wtedy zacznie sobie przypominać różne inne rzeczy.
Coś ty, jak ona może przypomnieć sobie ciebie, skoro nawet mnie nie pamięta?
Bo mnie nie da się zapomnieć.
To prawda.
Śpi jak zabita.
Dobrze, że zrobiliśmy ten baldachim. Wygląda bardzo ładnie, tak królewsko.
Korona.
Otwiera oczy.
Czy już się obudziłaś?
Wstawaj, Migotko. Wiesz, wybieramy się na plażę.
Co to za postać?
Hmm? Przypomnij sobie! I to szybko, bo cię zaraz ugryzę.
Ojejku, ale śmieszne.
Przypomniałaś sobie?
Oczywiście znam cię doskonale.
Co nie mówiłam? Kim jestem?
Moim drugim nadwornym trefnisiem.
Mała mi, przestań!
To urodzony trefniś, lepszy od tamtego błazna. Dzisiaj będziecie zabawiać moich gości.
Źle z nią.
Źle z nią.
Cześć, Bobek. Co ty tam nowego knujesz?
Muminek powiedział, żebym przyszedł oświadczyć się jakiejś księżniczce.
Zdaje się, że jeszcze ktoś zbzikował.
Nie, po prostu jest nas trzech.
Coś takiego. Muminek nie powiedział mi, że będę miał aż tylu rywali.
Żeby dostać rękę księżniczki i połowę królestwa, starający się musi odgadnąć trzy zagadki.
Fantastycznie! Czy to bogate królestwo?
Kandydat numer jeden proszony jest na górę.
To ja idę.
O!
Cześć, witam cię, moja ślicznotko. <laughs>
Trefnisiu, czy to jeden z moich zalotników?
Tak.
To dlaczego tak niegrzecznie mnie wita?
Wasza wysokość musi mu wybaczyć. Przybył z odległej krainy, w której nie znają dobrych manier.
Hmm, tak? To musi być dziwny kraj. Mój trefnisiu, zaraz zadam mu pierwszą zagadkę.
Byle łatwą.
Co to jest? Żółte ma cztery nogi i pięknie śpiewa.
To, y, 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 na pewno kanarek.
Czterema nogami, głuptasie?
Nie znam ptaka z czterema nogami.
A kto ci powiedział, że to ptak?
Panno Migotko, jak brzmi prawidłowa odpowiedź?
Jak on śmie zwracać się do mnie w ten sposób? Każ go wtrącić do ciemnicy!
Wasza wysokość, on jest zmęczony długą podróżą.
Muminku, chwileczkę. To nie ja zwariowałem, ale ona. Co robisz?
Cicho, lepiej nic nie mów!
Nie popychaj mnie.
Ten się nie nadaje, jest nieokrzesany. Prowadzić następnego kandydata?
Przepraszam, że cię fatygowałem.
Drobiazg.
Witaj, piękny kawalerze.
Pani czuje się zaszczycony.
Podobasz mi się, masz doskonałe maniery, wiesz co? Zadam ci łatwe zagadki. Najpierw odpowiedz, jaką liczbę mam na myśli.
Dwa?
Brawo, jestem z ciebie zadowolona. A teraz powiedz mi, jakie słowo mam na myśli.
Miłość.
Nie do wiary! Ten zalotnik nie tylko jest przystojny, ale także mądry. Została ci już ostatnia zagadka. Uważaj. Mam na myśli dwie liczby. Jaka jest ich suma? Odpowiedz!
Dwadzieścia jeden.
Rety, o rety!
Zgadł?
Ależ skąd dwadzieścia dwa? Może powinnam była skłamać. Tak, popełniłam błąd, bo ten kawaler bardzo przypadł mi do serca.
Bobek, teraz twoja kolej.
Połowa domu Muminka to już jest coś, o co warto powalczyć.
Ciekawe, czy ona odzyska pamięć.
Oczywiście.
Nie tak wyobrażałam sobie zalotnika.
Może nie jest piękny, ale ma dobre serce.
Ach, mimo wszystko wolałabym kogoś ładniejszego. No trudno. Oto pierwsza zagadka. Jaką liczbę mam na myśli?
To bardzo głupia zagadka.
Nie każ mi czekać na odpowiedź.
Chwileczkę. Sześć.
Nic podobnego. Trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć. Wynoś się stąd, ale szybko!
Panno Migotko, to nieuczciwe!
Ale gbur, ściąć go!
A druga zagadka?
Idź już do domu!
Chcę dostać pół królestwa!
Ach, nie dość, że gbur, to jeszcze łasy na majątek. Wiesz, Trefnisiu, nie mam już ochoty na małżeństwo.
Może jednak wasza wysokość zechciałaby poznać innych kandydatów?
Wiem, że zjechało się ich tutaj wielu, ale moja decyzja jest nieodwołalna. Odeślij ich tam, skąd przybyli.
Jak sobie życzysz, pani?
Odpraw ich, ale grzecznie, żeby nie czuli żalu. A teraz, mój trefnisiu, zajmiemy się dobrymi uczynkami.
O.
No i cóż tam, Muminku Trefnisiu, porabia nasza księżniczka?
Rozmyśla. Mówi, że bez reszty chce się poświęcić wyższym wartościom.
Czemu? Jakim wartościom?
Zapewne ma na myśli czynienie dobra. Chce, by dobrze pisano o jej panowaniu w historycznych książkach.
Cicho, schodzi. Czym mogę służyć waszej wysokości?
Przyślij do mnie manetkę.
Niestety wyszła po zakupy.
Niech więc ktoś inny ugotuje dużo pożywnej zupy.
Pożywnej zupy?
Tak, nie musi być wykwintna. Zawieziemy ją później ubogim.
Ale jaka ma być?
Skąd mogę wiedzieć? Nie gotuję zup i nie jadam ich. Ubodzy i tak będą tym zachwyceni i zjedzą wszystko, co przyniesie im księżniczka.
Teraz chcę zupy.
To w zupełności powinno wystarczyć. Zwykle biedni nie jadają dużo.
W tej okolicy nie znam nikogo, kto byłby biedny.
Nieprawda. O, to ty, mój drugi trefnisiu.
O co chodzi?
Chcę zanieść biednym pożywną zupę, którą rano ugotowałam swoimi białymi rączkami. Gdzie są?
Rączki waszej wysokości, rozumiem.
To dobrze, zaprowadź mnie do biednych, tylko szybko, bo zupa wystygnie.
Pani, proszę za mną. Tu mieszkają biedni.
O, widzę, że w moim królestwie biedakom dobrze się powodzi. Dobra kobieto, proszę do mnie podejść.
Hmm? Kto to?
Księżniczka z samotnych gór.
Wasza wysokość? A, już idę, panno Migotko.
Znowu słyszę to prostackie imię.
Jak śmiesz, niegrzeczna panienko, przeszkadzać mi w pracy. Coś ty sobie ubzdurała, że niby kim jesteś? O, na głowie masz koronę.
Bo jestem prawdziwą księżniczką.
A ja jestem pani Filifionka. Czego chcesz? Przyszłaś tu bez zaproszenia.
Rozdaję darmową zupę moim ubogim poddanym.
Ty, która nawet nie masz własnej bluzeczki.
Wiem, dobra kobieto, że niełatwo jest przyznać się do ubóstwa, ale mnie nie musisz się krępować. Proszę, oto pożywna zupa dla ciebie i twoich dzieci.
Co ty mi tu opowiadasz? Wiedz, smarkulo, że choć nie jestem bogata, to nigdy nie należałam do biednych.
Aromat mojej zupy musiał ją oszołomić. Proszę zjeść.
Sama ją sobie zjedz!
Au! To zdrada stanu! Posłać po strażę! Straż! Ach, nie widzę! Ja nic nie widzę!
Dobrze ci tak, głupia panno Migotko.
Migotko!
Nigdy nie wymawiaj przy mnie tego imienia!
Niech wasza wysokość się nie rusza.
Przytrzymaj ją, Muminku.
Czy chcecie mi oderwać głowę?
No co robić, ani drgnie.
Może zacząć od ucha.
Chcecie mi zniszczyć moją książęcą cerę!
Zaczekajcie, ja ją urządzę!
Mała mi, co to za pomysł ze szczotką? Chcesz zrobić krzywdę jej wysokości?
W tym przypadku trzeba postępować bardzo delikatnie.
Przestańcie się wreszcie kłócić i zdejmijcie mi garnek!
Proszę bardzo!
Moja migotko! Nie musiałaś tak mocno walić!
Nie mam wprawy. Po raz pierwszy rozbijałam garnek na czyjejś głowie.
Księżniczko, jak się czujesz?
Niech wasza wysokość się ocknie.
Może oblać jej buzię zimną wodą.
Mamusiu, ona tego nie znosi. Panno Migotko.
Moim zdaniem ona ocknie się tylko wtedy, kiedy będziemy zwracać się do niej wasza wysokość.
Wasza wysokość! Wasza wysokość! Ocknęła się.
Dobrze, że wasza wysokość wróciła do nas.
Czy wasza wysokość czuje się lepiej?
Gdzie ja jestem?
Hmm? Jak to gdzie? W Dolinie Muminków.
Dziwne, bo wydawało mi się, że byłam z Muminkiem w samotnych górach. Muminku.
A, a więc nareszcie przypomniałaś sobie.
Co ty pleciesz, Muminku? Czyżbyś zbzikował?
Wróciła do siebie.
Skąd wróciłam? Nie przypominam sobie, żebym się dokądś wybierała.
Oczywiście! Znowu jesteś dawną panną Migotką.
Wszyscy cieszymy się z tobą.
Ale przyznacie, że to było zabawne. <laughs>
Co było takie zabawne? Nie rozumiem, o co wam chodzi. No o co?
Lepiej nie pytaj, bo się popłaczesz. I to nie ze śmiechu.
I tak oto zakończyła się krótka, acz zabawna opowieść o pannie Migotce, której wydawało się, że jest prawdziwą księżniczką. Wszyscy odetchnęli z ulgą.